Dzień dobry kochane, witam Was bardzo serdecznie i zaproszę Was dzisiaj na przegląd do Pepco. Tak więc zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, lajkowania, komentowania. Naciśnijcie dzwoneczek, aby poinformował Was, kiedy wrzucam filmik, a wrzucam je codziennie, tak więc zobaczcie, od czego zaczynam ten przegląd. Znalazłam bardzo fajną nową torbę i powiem Wam, mega one są siatkowane, mają trzy kieszonki z przodu i tutaj taka jeszcze mniejsza, czyli w sumie 4 i 3 z tyłu, więc bardzo mi się to podoba. Jest taka prześwitująca, aż widać, co mamy w środku. Kilka kolorków, fioletowy, pomarańczowy i jeszcze tam w tyle widzę żółty. Tak więc piszcie, kochane, w komentarzu, czy Wam się ta torba podoba. Ona jest w ogóle na zameczek, więc cudowna. Też wskoczyły już, widzę, w sprzedaż materace, różnego rodzaju baseny, ręczniki nowe i pokażę Wam tylko tak z grubsza, co tu jest w ofercie. Mamy taki basen za 120 zł, taki mniejszy dla dzieci za 30. Takie śmieszne materace też były w zeszłym roku i mamy w tym kawałek pizzy oraz loda na patyku za 4 dyszki. Ciekawe pokazały się, zobaczcie, płetwy w kształcie takiej jakby a la syrenki dla dziewczynek za 25 zł i zwykłe, klasyczne, kolorowe dla chłopców, ale też i mogą być dla dziewczynek. I tu one są w kolorze zielonym tylko. Co mi się mega spodobało, to zobaczcie, jakie fajne okularki do wody pokazały się w Pepco. I tu macie takiego pieska gumowego z góry. One kosztują 17 zł, więc cena jest świetna. Kolor jest bardzo ładny, a dla dziewczynek są takie, słuchajcie, jak ten jednorożec konik i te okularki są w ogóle takie tęczowe. Bardzo mi się one spodobały, lecz chyba najbardziej mnie urzekły te żabki i kraby. 8 zł. Zobaczcie, jaki piękny. Nie wiem, czy to krab, czy rak. Niech będzie. Są za to słodkie i kosztują 8 zł. Widzę tutaj, że jeszcze będą pomarańczowe i żółte, tak więc czekam na resztę.
No i zabieram Was w sumie na ten właśnie pokaz tych nowości. Tutaj jeszcze są te rzeczy takie, wiecie, na grilla, słomki, talerzyki i tutaj jest po prostu szał. Chyba jeszcze na tym, nie, jeszcze na tym mamy z ostatniej gazetki te wszystkie takie rzeczy, wiecie, sprzątanie i ułatwianie sobie życia. Ale tu jest czad. Pokazały się dużo nowości, między innymi zobaczcie taki komplecik, tylko to niestety jest plastikowe. Za 5 zł, bo do tego macie, wiecie, ten kubeczek. Ja Wam wszystko za chwilkę pokażę. Tu macie ten bidon. On jest właśnie też w ten sam wzór, 15 zł. Bidon jest oczywiście szklany, tylko jest ta taka narzutka szmaciana. Tu macie miseczkę taką większą, ona może być świetna na sałatki, kosztuje tylko 12 zł. Też niestety plastikowa. Może byłoby to lepsze, gdyby to było szklane, no ale no niestety. I tu na dole widzę, jeszcze jest taki, zobaczcie, na lemoniadę taki dzbanek. 20 zł i też jest z tym wzorem. Bardzo fajny uchwyt, gdzie możecie sobie przenieść w dowolne miejsce, kranik. No tylko to też jest plastik niestety. Zobaczcie, jak ta półka tych ananasów tam się świetnie prezentuje, ale na samej górze pokazały się w końcu te szklane dzbanki. Ja tak pisałam z Wami, że te plastiki, ale mamy szklane, zobaczcie, i ten kolorek jest po prostu wprost cudowny. One są bardzo ciężkie, 30 zł. No i macie te kolory tak, jak były te szklaneczki i te kieliszki w przedostatniej gazetce. Tak więc możemy sobie zrobić fajny komplet i na lato usiąść sobie na balkonie czy na tarasie i zobaczcie, jak można sobie dogodzić, wypić sobie lemoniadę czy jakikolwiek napój w takich fajnych szklankach z dzbanka. Dobra, nowy jest też wazon, bardzo ładny, szklany, za 4 dyszki. A tu zobaczcie, jaka nowość. Wskoczył nowy stolik, taki złoty. Złota jest ta oprawa i do tego były tace. Nie wiem, czy pamiętacie, były te małe i duże. Stolik kosztuje 120 zł. I powiem Wam, mega to wygląda. Naprawdę ciekawa jestem, czy będzie srebrny. Zobaczymy. Tu macie te tacki, które jeszcze są w sprzedaży za 10 zł. Są bardzo ładne. Aczkolwiek ta oprawa jest taka dosyć słaba, bo ona się wygina, ale to ładnie wygląda, więc to mi się bardzo spodobało. Bardzo dużym powodzeniem cieszą się, bynajmniej w tym Pepco, do którego ja jeżdżę, te składane koszyki. 30 zł. I tutaj jeszcze macie podgląd do tych owalnych. One są za 17 zł i naprawdę bardzo ładnie wyglądają. A tu jeszcze wracam, bo pokażę Wam w sumie takie przypomnienie, że jeszcze są te komplety, zobaczcie, za 20 zł tych czterech szklanek plastikowych. Są te miseczki, takie Plastikowe, no 17 zł i są jeszcze te talerzyki też w tych samych kolorkach i one też są plastikowe za 17 zł. Ciekawa jestem, czy te talerzyki wyskoczą też w wersji szklanej. No, bardzo kuszące to by było, powiem Wam szczerze. Możecie napisać w komentarzu, czy Wam się też podobają. Te co ostatnio Wam pokazywałam, są bardzo fajne. I w tym Pepco akurat widzę, że jeszcze zostały. Tutaj jeszcze też przypomnienie, są takie fajne gadżety na plażę, do piasku i za 7 zł one są. A tutaj coś jest nowego. Tak. Tu Wam zaraz pokażę, co jest fajnego. Oczywiście te nieziemsko piękne diamentowe pojemniki jeszcze widzę w tym Pepco są, tak więc pokażę. 25 zł, bo one są naprawdę warte pokazania, bardzo ładne, błyszczą się świetnie. Co tu jeszcze jest ciekawego? I tu mamy te komplety, które już były kiedyś pokazane na kanale, ale takie najlepsze Wam teraz przypomnę. No i ten komplet jest cudowny, taki drewnianej, zobaczcie, paterce za 50 zł, trzy szklane takie pojemniczki z fajnymi przykrywkami. One mega kuszą i bardzo ładnie wyglądają. I na jakieś, nie wiem, czy przystawki, czy nawet jakieś takie, wiecie, przykąski postawić na stole, coś pięknego. O, a tu widzę nowość, 260 ml i tu są szklaneczki, wow, za 25 zł, a zaraz Wam pokażę, do czego możecie zrobić sobie komplet, bo są też takie szklanki w sumie, ja wiem, można do tego lody. To są takie pucharki, zobaczcie, nie? Do lodów, do jakichś takich napoi, 8 zł, ale one są przepiękne. To szkło jest dosyć ciężkie, ale naprawdę prezentuje się bardzo fajnie.
No i co? Przechodzimy na kubeczki. Co tutaj jest ciekawego? W kubeczkach na razie nic nie ma ciekawego, ale mogę Wam pokazać ten kubek, do którego już macie cały w sumie komplet i ten kubeczek jest za dyszkę. Bardzo ładny. I też jeszcze mi się spodobał taki typowo wiosenny, letni ze złotym uchem i on również jest za 15 zł. A tu słuchajcie, okazja, bo poprzeceniali te fajne właśnie, wiecie, ekspresy, tostery. Tu ten komplecik jest świetny na 140 zł i mikser za 9 dyszek. Więc no fajna okazja. Ten czajniczek też już na 110. Więc no ciekawe, czy to zejdą jeszcze niżej, nie? Ja bym to tak wszystko poprzeceniała jeszcze po połowie. Dobra, ten no chlebak jest bardzo ładny, za 6 dyszek. I tutaj mamy taką czarną wersję, 12 zł na przykład na mleko, czy tutaj większa opcja i kosztuje 60 zł. Tu też pokazało się kilka nowości, między innymi zobaczcie, jakie fajne świeczki dorwałam na dziale. 3 świeczki, bardzo ładne, w kształcie takich muszli i kosztują 2 dyszki, bardzo fajna cena. I do tego były wcześniej te paterki takie w kształcie rafy, no coś pięknego, ale to mi się rzuciło w oczy. Cudowny świecznik, piękne szkło, przechodzące z takiego granatu w taki żółty, pomarańcz, no coś pięknego, one w sklepie jeszcze ładniej wygląda. 40 zł i naprawdę jest warty tej ceny. Co jeszcze znalazłam? Znalazłam taką, to może być też paterka, zobaczcie, ale możecie też ustawić na tym jakieś swoje, wiecie, bransoletki, łańcuszki, bo to w łazience też by ładnie wyglądało i kosztuje 20 zł. No i z tym to po prostu wyjechałam. Pelerynka przeciwdeszczowa, słuchajcie, za 2 zł w Pepco, no coś pięknego. Ja w zeszłym roku szukałam czegoś, żeby ochronić siebie i dzieci, jak byłam nad morzem, wiecie, tam często padał deszcz, tak więc te pelerynki jak najbardziej sprawdzą się w taką pogodę, a za 2 zł to chyba taniej już nie kupicie. I jeszcze tak przypominawszy, że są jeszcze takie fajne zagłówki, bo to też już jest taki temat letni, jeżeli komuś brakują takie rzeczy, to jak najbardziej zobaczcie, są takie gadżety już w Pepco.
Ciekawe zestawy, zobaczcie, pokazały się, żeby na przykład fajnie spędzić czas z dziećmi, jak będzie właśnie tak cieplej. I tutaj macie dużo tego do wyboru. Ja Wam pokażę tak skrótowo, co mi tam wpadło w oko. Wam polecić, bo już w zeszłym roku akurat te zestawy dwa kupiłam. A tu jeszcze jaka fajna skrzyneczka, zobaczcie na takie nasze, wiecie, drobiazgi. Fajne, 30 zł i mega mi się podoba ta oprawa tego szkła. Co jeszcze nowego? Nowe jeszcze widziałam takie solarne lampki i tutaj jest ta żarówka, za dyszkę macie trzy kolory, cztery i to też fajnie wyglądało. Taka lampka za 15 zł, też ciekawa. Co tu jeszcze bym Wam mogła pokazać? Tu już chyba wszystko było, tak więc jeżeli ktoś jest nowy, to zachęcam do wcześniejszych odcinków, do subskrypcji i na koniec pokażę Wam świetne okularki przeciwsłoneczne, bardzo ładny kolor, no to jest hit lata, bardzo mi się podobają, 15 zł. Kochani, dziękuję z całego serduszka za oglądanie, miłego wieczorku, cześć, pa!